Siema, tu ja Bartek. Dzisiaj będę grał w coś tam w parkour. <laughs> Będę dzisiaj grał z Ronaldem i Super VIPem, który się nie <laughs> będzie odzywał. Lolek V.
Nie, no to jest
Oni grają na czerwonym, a ja na zielonym, bo nie umiem grać w parkury, ale mniejsza z tym.
Bo on nie potrafi.
No. Kurde, pierwszego klocka nie mogę przejść. A.
Ej, Bartek,
Dobra, idę na czerwony, bo zielony nie mogę przejść pierwszego klocka. Dobra, będzie.
To z płotkami jest trudne, no nie na czerwonym.
Ja jestem na czerwonym. Okej.
Jest. Siema, siema, Lolkę, papa.
Kurde. A!
Aha.
Jaki ja jestem głupi. Ej, ale czerwony parkour jest trudny, nie?
Siema, Lolkę.
Ej, czerwony parkour jest długi. Kurde, net wam wysiadł? Czy to moja komórka? Jezu. Pierwszy klocek jest według mnie najtrudniejszy. We wszystkich parkurach.
No nie spadłem, ja się do ciebie tepam tam.
Też spadłem.
O, no.
Jestem na środku parkura czerwonego. Go! Tak, tak, tak.
No znowu spadłem, dlaczego?
Widziałem cię, Patryk, jak spadłeś.
Ale ile jest kasy za czerwony?
Wiem tylko, ile jest za niebieskich i ile jest za zielonych.
Kurde.
I ile jest za siwych.
A ile jest za siwy?
0.
What?
Za który jest zero?
Znowu spadłem. 8 Bartek. Czekaj, teleportuję się.
No co się ma? Ja już...
To do kogo?
Łej, dwa klocki przeskoczyłem.
Jestem.
Jestem na bloku żelaza.
Ej! Ej, jak się Patryk nazywasz?
Lolek V.
A. O, właśnie spadłem chyba. A ja myślałem, że będziesz mi służyć za checkpointa.
Nie. O Jezu, znów.
A Bartek, a ty jesteś?
Na czerwonym?
A z daleko? A, dobra, rozumiem. Za mną jesteś, czy nie dalej?
A ja nie wiem, gdzie jestem tam.
Jak coś,
Teraz spadłem i jestem na początku.
No nie, spadłem znowu.
O, widzę cię.
Papa, no.
Pa, pa, pieniądze.
Nie, spadłem. To przez ciebie, łajzo jedna.
Po co pieniądze?
Ja jestem przed wami, także elo.
Jestem przed tobą, także elo. Siemano.
To ty jesteś?
Kurde, nie mam wyczucia.
To ja.
Idę na zielony się pouczyć.
Ej, ja się teleportuję.
Ja idę na zielony się pouczyć.
Do kogo Loleka?
Tak.
Kurde, zielony jest taki prosty, że nawet nie umiem. O! Przed chwilą jeszcze...
Nie, nie.
Chyba jak jest kamera, to się stresuję, jak nagrywam teraz. O, 3 klocki, czy tam 2.
Ej. Ej, kto się do mnie teleportował? A nie, nikt się... O, dziękuję.
Dobra, skacz.
To poczekaj, ja spróbuję tu skoczyć.
No nie, zawsze tutaj.
No nie!
Ale przeszłem pierwszy klocek.
Tak.
Dobra, teraz będzie łatwiej. O nie.
Uuu, też spadłem.
Dobra, teraz się nie będę popisywał przed kamerą.
O, szkoda. Nie chciałabym tak zrobić.
Nie będę przeskakiwał więcej klocków, bo to... Nie, i nie mam kasy. Ja chyba nie zdobędę kasy nawet za zielonego.
Nie da się.
Trzeba wysępić od Ronalda.
Co? Dobra.
Ronald, daj pieniądze. Jeżeli tu się da.
Co?
Daj pieniądze, jeżeli tu się da.
Ej, wiecie co? Ja powinienem teraz kobla kogoś.
Czemu?
Kurde.
No bo mi potrzebny na wyspie.
Ej, zaproście mnie jeden do wyspy.
Co? O, mam cię sobie. Ej, a za żółty ile jest?
Nie wiem, ja jestem na zielonym.
Ja też. O, Lolek V. Ja zielonego nie mogę przejść.
No,
Patryk, ty kiedyś przeszłeś?
Co?
Ty kiedyś przeszłeś zielony?
Nie słyszę cię.
Przeszłeś kiedyś zielony?
Czy przeszedłem zielony kiedyś?
No.
No, 1000 razy.
dlatego ja mam 1000 złotych.
O, Ronald, jesteś przede mną.
Ja przeszedłem zielony i niebieski i siwy.
A niebieski jest trudny?
A ja zielony i żółty.
I mam 2200 zł.
Złoty 2000, a ja mam 1000 ile?
Niech to.
2035.
O, Ronald.
No, ale ty o wiele dłużej to grasz.
No, to ile?
Jezu, co za sępy się patrzy w swoje giry, a ja przez niego przegrywam.
Ja w końcu teraz na zielonym nie będę
Ej, a krótki jest zielony?
Kurde, te twarzyczki mojego skina mnie wkurzają.
Pytasz pułapki?
Jest? Ej, chłopacy, robimy tak, że jeden z nas jak przejdzie, to wszyscy się tepają do niego i tak po kolei przechodzimy i tak ciągle się do siebie tepamy.
No, o mnie proszę tepnąć. Bo ja nie umiem.
Wtedy będzie więcej, o dwa razy więcej kasy.
No super.
Przytrzymam ci to. No nie,
Lubię oszukiwać, wiecie?
no, czemu mnie cofnęło?
Mnie też czasem cofa.
A, cofa. Co?
Mnie też czasem cofa. Nie.
No, szkoda, że tu po podłodze nie można chodzić, to by tego.
Kurde, zapomniałam obliczać, ile nagrywam. Nie wiem.
No! Co?
Nie wiem, ile nagrywam. Zapomniałam obliczać, a ja mogę w tym bandaliamie, jak ty to mówiłeś, tylko 10 minut.
No poczekaj, Bartek, to koniec tego odcinka to widzę.
Nie.
Ej, ciekawe, ja na Ej, a wiecie, jak fajnie się na F5 skacze?
Niech się skończy na 10. minucie. Kurde. O, to jest mój skin, drodzy widzowie. Słuchaweczki.
No.
Mnie najbardziej wkurza pierwszy klocek.
Ale to nie ja pisałem. To nie ja pisałem, to ja...
A jak tepnąć się? Bo mi pisze, nie masz dostępu do tej komendy.
Bo nie umiesz.
Bo co?
Bo nie umiesz.
No, ciągle mnie cofa, ja idę na inny parkour.
Nie umiesz zielonego przejść.
Nie, po prostu jak skaczę na płytkę naciskową, to automatycznie mnie cofa.
Jej. Ja się przyznam, że nie umiem. <laughs>
Ja mam drugie konto i to konto moje jest sprawdzone.
Patryk, tepnij mnie gdziekolwiek jesteś.
To ja ci nie mogę tepać.
A czemu?
Ty musisz się tepać do mnie.
A jak to zrobić?
Ej, Patryk, patrz, ja spadłem i cofnęło mnie znowu. Ej, i tu cię cofnie, jak będziesz skakał. Zobacz. Tu cię cofnie.
Kurde.
Widzisz?
A to nie cofa, to po prostu zostawię.
Dobra, nie wiem ile nagrywam, więc my się z wami...
Nie, jak ja tam doskakuję, no nie, to mnie cofa z powrotem na powrotem.
Cicho! Dobra, więc koniec odcinka.
No.
My się z wami żegnamy. Subskrybujcie i dawajcie lajki. Siema.